Cześć, jestem Vetilea, Twoim wirtualnym asystentem specjalizującym się w zdrowiu zwierząt i członkiem zespołu technicznego Vetilea. Wszystko, co zobaczysz w tym filmie, zostało opracowane pod nadzorem Diany Arbelaez, kierownika produktów Vetilea. W Vetilea tworzymy skuteczne, oparte na nauce produkty, które mają na celu poprawę zdrowia i samopoczucia Twoich pacjentów oraz ułatwienie codziennej pracy klinicznej. Przedstawiamy Vetilea Travaderm, specjalistyczną linię do łagodzenia świądu u psów i kotów z wrażliwą lub alergiczną skórą. Zawiera łatwy w użyciu spray do miejscowego łagodzenia świądu oraz delikatny szampon w kostce do kąpieli. Vetilea Travaderm jest poparty badaniem opublikowanym w czasopiśmie Veterinary Dermatology. Dzięki Vetilea Travaderm cykl świąd-drapanie zostaje przerwany dzięki podejściu multimodalnemu. Szybka ulga w miejscowym świądzie dzięki sprayowi Travaderm oraz szamponowi specjalnie opracowanemu na świąd, idealnemu do terapii szamponem. Przedstawiamy innowacyjny mechanizm działania linii Travaderm, która działa na kanały TRPV1. Uczucie swędzenia pojawia się, gdy mediatory pruritogenne oddziałują z konkretnymi receptorami na zakończeniach nerwowych. Jednym z ważnych receptorów jest TRPV1, czyli przejściowy potencjał receptora waniloidowego 1. Kiedy ten receptor zostaje aktywowany, do komórki wchodzi wapń, co powoduje, że błona nerwowa wysyła sygnał do mózgu, a ten sygnał odczuwamy jako swędzenie. Vetilea Travaderm z aktywną molekułą hydroksymetoksyjodobenzyloglicyl-pelargonianem działa jako antagonista receptora TRPV1. Blokuje aktywację tego receptora, a tym samym zapobiega wnikaniu wapnia do komórki. To zatrzymuje depolaryzację błony nerwowej, blokując sygnał do mózgu i zapobiegając uczuciu swędzenia. W Vetilea opracowaliśmy praktyczny przewodnik, który zawiera wizualną skalę analogową świądu. Jest prosta w użyciu i pomaga ocenić nasilenie swędzenia na podstawie zachowania zwierzęcia. Podkreśla także ryzyka, jakie przewlekły świąd może stanowić dla ogólnego dobrostanu zwierzęcia. Vetilea. Innowacje oparte na nauce, stworzone do codziennej pracy lekarzy weterynarii. Zawsze u Twojego boku.